Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne ryby w czytaniu miesięcznym dla singli na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania, miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moje kochane ryby, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie to, co Was czeka w uczuciach w zbliżającym się miesiącu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu, będzie karta rada. Jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Ryby, dziesiątka denarów, dziesiątka denarów, Mag. Nie lubię tej karty, moi kochani, jak oglądacie moje, um, moje przekazy dłuższy czas, to wiecie, że karta maga i karta diabła to są najbardziej nielubiane przeze mnie karty. Czwórka buław, tło, umiarkowanie, pustelnik, diabeł. I tutaj, moi kochani, kart siedemdziesiąt osiem w talii, sześć na ten moment mamy na stole i mamy obie. Rada natomiast, moi kochani, czwórka kielichów.
Dobrze, moi kochane ryby, przechodzimy sobie do waszego czytania. Ym, karta dziesiątki denarów, karta maga czwórki buław. Moi kochani, jeśli chodzi o ten miesiąc, możecie mieć do czynienia z kimś, kto może, niestety, ale ym, obiecywać wam złote góry, może obiecywać wam, bo bardziej tak patrząc racjonalnie, to gruszki na wierzbie. Ym, Także moi kochani, ja bym tutaj był, uważał, jeśli chodzi o ten miesiąc, na osoby, które możecie poznawać, tak, które mogą w waszym otoczeniu w kontekście relacji romantycznych się po prostu kręcić. Dlatego, że mamy tą kartę maga mm, po środku, tak, więc ja bym powiedział wam tak, jeśli chodzi o energię z zewnątrz tego maga, uważajcie, tak, na pewno jeżeli coś wydaje się za piękne, chociaż ryby mają skłonność do troszeczkę do takiego fantazjowania, tak? Ryby mm, bardzo liczą też, to jest bardzo emocjonalny znak, bardzo tutaj wierzą w prawdziwą miłość, wierzą w spełnienie w miłości, w bezinteresowność, w dobroć, w dobroć ludzi wokół, tak? W to, że ktoś może tak niemalże bez... Um, nie bezrefleksyjnie to nie, ale bezwarunkowo pokochać, bo ryby też mają skłonność do kochania bezwarunkowo. Tak jakby, jak bardzo często jak ryba kocha, to cały świat nikt, gdzieś ginie, tak? Nic innego się nie liczy. I ryby bardzo często też wierzą, marzą o tym, żeby tak samo taką miłość doświadczyć i żeby ta osoba, którą ryby sobie wybiorą, którą co do której będą właśnie miały takie oczekiwanie, tak co do, co do osoby, w którą będą inwestować, ta osoba po prostu zobaczy to, ten potencjał ryb, to jak ryby są zaangażowane i odpowie tym samym. Bo ryby to jest znak, który potrafi niemalże bezinteresownie, tak, ym, inwestować w relacje, ale w pewnym momencie ryby, dając z siebie bardzo dużo, bo mam wrażenie, że ryby i raki to są dwa takie znaki, które jak naprawdę pokochają, to by wszystko oddały, że dla tej drugiej osoby, tak? Skorpiony też, ale skorpiony w pewnym momencie one bardzo mocno bazują na, na swoich doświadczeniach i później są dużo bardziej ostrożne. Natomiast raki i ryby mają taką właśnie skłonność w tym kierunku do tego, że, że jak, jak jest prawdziwa miłość, to, to wszystko dla drugiej osoby można by było oddać, tak? Na, natomiast właśnie w pewnym momencie też ryby, inwestując, inwestując, wkładając, wkładając, yy, zaczynają w pewien sposób oczekiwać. Nawet nie chodzi o to, żeby była równowaga, żeby chociaż było docenienie i zauważenie tego, co ryba z siebie daje.
Czasem mam wrażenie, że ryby, jeśli chodzi o te swoje uczucia, tą swoją miłość, chcą za bardzo. Za bardzo, tak. Hmm. Chciałyby komuś nieba przychylić i nie zawsze niestety to jest szanowane i nie zawsze to jest doceniane przez drugą stronę, tak? Czasem wręcz jest traktowane jako y, obsesja ze strony ryb. Natomiast no, taka jest tutaj sytuacja. Natomiast wracając do, do tego, co tutaj mamy, powiem wam tak, jeżeli to jest energia kogoś z zewnątrz, ktoś może próbować wam tworzyć pewną wizję, y, żyli długo i szczęśliwie. Ja ci zapewnię wszystko, czego będziesz oczekiwać, czego będziesz chcieć, yy, tylko ze mną bądź. Natomiast, i, i, natomiast Mag ma to do siebie, że może być to osoba, która ma bardzo bogatą wyobraźnię, która bardzo dużo y, jest w stanie powiedzieć, bardzo dużo jest w stanie obiecać, natomiast y, przeszac- y, jakby to powiedzieć, przeszacunkowuje, jeśli chodzi o swoje możliwości, tak? Jest w stanie obiecać coś, czego nie ma. Y, I y, co ciekawe, no niestety na ryby może to troszeczkę działać, tak? Że ta osoba, to nawet nie chodzi o to, że czy ta, czy ta osoba będzie um, obiecywała, nie wiem, jakieś super, wiecie, wspólne wyjazdy co miesiąc i tak dalej, kwestie materialne. Na ryby bardziej działa gest drugiej osoby. Jej troska, zauważenie ryb, zauważenie pod, y, y, tych potrzeb ryb, tak? Często takie dla ryb takie prezenty, które nie są prezentami stricte materialnymi, a wymagają od kogoś czyjejś kreatywności, na przykład też prezenty związane ze wspólną przyszło, przyszłością z tą osobą, z, z rybami właśnie, są dla ryb najbardziej znaczące, tak? Bo one świadczą o tym, że ta osoba, mm, relacja z rybami jest dla tych osób znacząca. No i tak jak mówię, tutaj ktoś może w tym miesiącu, to jest negatyw, moi kochani, to jest ostrzeżenie, przed wami rozpościerać taką, pokazywać wam taką wizję pięknego życia wspólnego w przyszłości. I mamy tutaj właśnie tą czwórkę buław, tak, czyli kartę wesela. Widać, że te osoby ze sobą się mega fajnie tutaj, bardzo dobrze się czują w swoim otoczeniu, że są ze sobą blisko, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Pamiętajmy, że buławy też to jest energia działań, energia fizyczności. I tutaj w tej czwórce buław jest pewnego rodzaju też taka harmonia spełnienia bliskości fizycznej i emocjonalnej, co jest bardzo też istotne, dlatego żeby ta relacja była satysfakcjonująca. Jeśli natomiast chodzi o tą ostatnią, to dziesiątka denarów to jest karta bogactwa, jest karta również yy, takiego stabilności, bezpieczeństwa materialnego.
I ta karta w połączeniu z tymi pozostałymi dwiema może mówić o tym, że wy w tym miesiącu będziecie mieli do czynienia z taką osobą, która będzie właśnie starała wam się pokazać swoje bardzo duże, niemalże nieograniczone y, możliwości y, pod y, względem zaspokojenia drugiej osoby, drugiej, y, czy też stabil-, stabilnej relacji. Także ta osoba ma do zaoferowania, bardzo dużo od siebie może dać. Jeśli natomiast, bo jeżeli w tej energii będziecie wy, bo mag też bardzo często jest właśnie tą energią osoby pytającej, ja wam chcę oczywiście pokazać oba, obie strony i wszelkie możliwości, które te karty pokazują, to wy będziecie bardzo mocno w tym miesiącu właśnie skupieni na tym, żeby zabezpieczać swoje, swoją pozycję, żeby zainwestować w siebie tak, że może, może też będą w tym miesiącu y, różnego rodzaju kwestie związane z tym, że będziecie mogli y, poprawić swoją sytuację materialną i też wy będziecie inaczej, wy będziecie tworzyć wokół siebie taką, ym, taką perspektywę, tak, że ten miesiąc, właśnie ten początek przyszłego roku może być bardzo dobry pod względem tak naprawdę budowania waszych takich warunków ym, ym, jednostronnych, tak, jednostkowych <clears throat> waszej osoby, co do tego, że <clears throat> jeżeli ktoś w waszym życiu się pojawi wyjątkowy i w relacji, w którą wy będziecie chcieli inwestować, to już wcześniej będziecie na to przygotowani, żeby mieć dużo do zaoferowania od siebie, tak? Bo to też karta maga w pozytywie, ona może mówić o tym, że my poniekąd kreujemy taką swoją rzeczywistość, tak jak tego chcemy, tak? A tutaj właśnie może te wszystkie karty mówią o tym, że na ten moment skupiam się na przykład na tym, żeby lepiej zarabiać, tak? Jeżeli w moim życiu nie dzieje się nic, jeśli chodzi o kwestie materi- o kwestie relacyjne, to skupiam się na kwestiach zarobkowych, na tym, żeby poprawić tą swoją stabilizację. Skupiam się na tym, żeby też emocjonalnie być gotowym na to, żeby kogoś jak najlepiej w to swoje życie przyjąć, tak? I to też jest karta tego, że w tej czwórce była właśnie... Jesteśmy taką osobą, która z jednej strony jest um, gotowa na uczucie, ale jest taka stabilna emocjonalnie. Co tak jak mówię, jeśli chodzi o ryby, to ryby mają skłonność do tego, żeby zbyt mocno kochać, tak? Zbyt mocno starać się dla kogoś. Dlatego, tak jak mówię, tutaj wy będziecie bardzo mocno też pracować nad tym, żeby dużo mieć do, do zaoferowania, ale tą taką stabilność w sobie też mieć, żeby też w potencjalnej osobie pokazywać się z jak najlepszej perspektywy właśnie w kontekście um, tej swojej sytuacji, tego, co wy będziecie mieli do zaoferowania. Natomiast, tak jak mówię, karta maga, jeżeli to jest energia osoby z zewnątrz i taka osoba się w waszym otoczeniu pojawi w tym miesiącu albo będzie się wokół was kręcić, nie do końca bym ufał w, w takie wizje i pokazywanie zbyt y, pięknej, zbyt pięknych perspektyw, tak? Jeżeli będziecie mieli do czynienia z osobą, która niemalże będzie pokazywała, że może wam nieba przychylić, To może nie być wcale niebo, tak? To może być perspektywa stworzona na potrzeby przekonania, a później wcale takie niebo nie, nie musi być, tym bardziej, że tak jak mówię, Mag w negatywie on ma to do siebie, że ta osoba może mieć właśnie skłonność do przerysowywania różnych swoich możliwości, tak? Do tego, żeby po prostu kogoś tutaj do siebie przekonać, a później z czasem kolejne jakieś takie mm, półprawdy tej osoby, bo, bo o tym jest też karta maga, że on tutaj nie zawsze kłamie. On czasem podkoloryzowywuje pewne sytuacje, tak? I później może się okazać, że co prawda ta osoba na przykład, nie wiem, e, mówi wam, e, w tym momencie e, kupuję mieszkanie, będziemy mogli razem, no ja mówię już o takich skrajnych sytuacjach, e, będziemy mogli potem razem w tym mieszkaniu wspólnie żyć, tak? No tylko potem się okazuje, że ta osoba, e, która tutaj to obiecuje, to kupuje na kredyt, a ma jeszcze inne długi, tak? Tak to nazwijmy. Gdzie tutaj ta osoba, mówię, tworzy y, taką y, wizję takiej bardzo stabilnej sytuacji. Jeśli chodzi o tło, umiarkowanie pustelnik i karta diabła. Bardzo trudne to jest to tło. Bardzo prawdopodobne, że to są przyczyny. E, Natomiast mamy tutaj karty, moi kochani, które mówią o tym, że wy w tym, w, w tym momencie może bardzo mocno skupiacie się na odbudowywaniu siebie albo potrzebujecie, nawet bym powiedział, troszeczkę samotności, przetrawienia sobie jakiejś takiej relacji albo znajomości, która z wami była wcześniej, tak? Bo mamy tutaj właśnie kartę diabła, karta toksyczności, karta y, osoby, która y, czasem jest pewnego rodzaju też dla nas zagrożeniem, tak? Już y, i, i może nas obciążać i, i być zagrożeniem fizycznym, ta osoba może bardzo niefajnie się zachowywać w stosunku do nas i psychicznie może być dla nas przytłaczająca. Y, Karta pustelnika właśnie mówi o tym potrzebie odseparowania, mówi też o y, potrzebie pobycia, poprzebywania samemu ze sobą i też docenieniu tego, jak ważne to dla nas jest, żeby polubić spędzanie czasu samemu, tak? Żeby żyć w takim, w takiej harmonii ze sobą, że my w momencie, w którym zostajemy sami, to nie, my nie czujemy się porzuceni, tak? Tylko jesteśmy w stanie fajnie sobie czas zagospodarować, doceniamy ten moment, kiedy możemy sobie odetchnąć sami, tak? Poprzebywać sami ze sobą, przemyśleć pewne rzeczy. Zresztą nie ukrywajmy, ryby, one też mają taką swoją, e, ogólnie ryby są takim znakiem, które potrzebują miłości, ale też mają taką swoją część, taką swoją cząstkę, która potrzebuje e, od czasu do czasu poprzebywać samemu, tak? Poprzebywać trochę w takim cudzysłowie własnym świecie, w świecie swoich aspiracji, ambicji, marzeń, tak? Też y, przemyślenia sobie swojej rzeczywistości, czasem troszeczkę y, przeanalizowania takiego i emocjonalnego, i troszeczkę logicznego, troszeczkę pofantazjowania. Także tutaj, tak jak mówię, natomiast jeśli chodzi o ostatnią kartę, karta ym, umiarkowania, ta karta mówi o tym, że wy możecie właśnie jakąś taką swoją budować w tym momencie, bardzo mocno skupiać się na jakiejś swojej równowadze po jakiejś trudnej relacji, tak? Jakoś sobie pewne rzeczy układać w głowie, bo to też ym, nie ukrywajmy, że karta pustelnika to jest ta samotność po to, żeby pewne rzeczy sobie poukładać w głowie, tak? Po to, żeby pewne rzeczy przemyśleć, po to, żeby wyciągnąć wnioski, po to, żeby być mocniejszym, bardziej tutaj stabilnym też emocjonalnie, moi kochani. Karty tutaj właśnie pokazują, że, że ta, to umiarkowanie właśnie mówi o tym, że teraz w waszym życiu w tle jest takie jakby dochodzenie do siebie po czymś, tak? Układanie sobie na, na nowo w głowie. Natomiast tak jak mówię, ryby mm, też mają skłonność właśnie do tego, żeby, jeśli chodzi o budowanie relacji, mm, zbyt mocno się angażować. I tutaj bardzo prawdopodobne, że wy teraz w pewien sposób też poprzez jakąś trudną poprzednią relację dojrzewacie, tak, do tego, żeby może ta, i dochodzicie do wniosku, że może ta miłość bezwarunkowa, może ta miłość, w której ta druga osoba jest po to, żeby, nie wiem, dla niej żyć, żeby jej nieba przychylić, to nie do końca jest zdrowa miłość. I tak jak mówię, im trudniejszą, <clears throat> to jest oczywiście um, ciężkie, natomiast im trudniejszą relację, przez trudniejszą relację przejdziemy, która nam uświadomi pewne rzeczy, tym później mocniej um, skupiamy się na tym, żeby nie było powtórki z rozrywki, żeby ta relacja była, kolejna była zdrowsza, tak? Żeby te granice jednak były stawiane. Jeśli chodzi, moje kochane ryby, o radę, to mamy tutaj dziewiątkę, przepraszam, czwórkę kielichów. Czwórka kielichów, moi kochani, to jest karta zniecierpliwienia, to jest karta oczekiwań, nie zawsze zadowolenia z tego oczekiwania. Natomiast karty tutaj mówią o tym, że żeby dać, być bardziej cierpliwym, dać sobie czas. Może ten miesiąc, moi kochani, tak jak tutaj karty pokazują, osoby potencjalnie pojawiające się, hmm, ta osoba, która może się w tym miesiącu pojawić, to nie będzie do końca ktoś dla was, tak? Ryby to jest raczej znak, tak jak mówię, bardzo marzycielski, bardzo taki emocjonalny, moim zdaniem. Ryby potrzebują osoby, która będzie bardzo stabilna. Nie, nie drugiej osoby, która będzie bujała sobie w obłokach, tak? Tylko osoby, która będzie dla ryb też pewnego rodzaju, swego rodzaju takim stabilizatorem, tak? Która co prawda nie będzie tej fantazji rybom zabierała, będzie pozwalała być sobą, ale jeśli chodzi o to życie, będzie pewną przeciwwagą, tak?
czymś, co yy, to tak jakby ryba była łódką i od czasu do czasu potrzebowała takiej kotwicy, która z jednej strony ta ryba będzie sobie na tej wodzie dalej troszeczkę tak pływać, ale będzie miała właśnie taką kotwicę w postaci tej drugiej osoby, która będzie bardzo takim um, takim, taką równowagą, tak? Natomiast tak jak mówię, to też nie chodzi o to, żeby ryby też raczej nie są stworzone dla osób, które będą zabijały tą fantazję, że ryby nie będą mogły być przy kimś sobą, bo to też w taką, w taką relację to w ogóle od razu mówię, nie ma co wchodzić, tak? Jeżeli ktoś tutaj ma swoje przekonanie, jest bardzo logiczny i uważa, że skoro, nie wiem, pewne rzeczy to nie są udowodnione albo, nie wiem, ta osoba uważa, że ta fantazja to jest pewnego rodzaju ograniczeniem, tak? To nie, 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 nie ma co wchodzić w relację, w której my nie będziemy mogli być sobą, nie będziemy mogli mm, od czasu do czasu sobie pofantazjować, pomarzyć i, i być takim kreatywnym inaczej, ja bym to tak nazwał, tak? Dlatego, tak jak mówię, moi kochani, jeśli chodzi o ten miesiąc, po pierwsze może w waszym otoczeniu być osoba, która będzie wam starała się, się stara, będzie się starała was, was do siebie przekonać, tak? Natomiast nie zawsze, nie wszystko, co będzie mówiła, będzie prawdą. Stąd zalecana wasza ostrożność. Mam wrażenie, że ona troszeczkę tutaj na podstawie wcześniejszych doświadczeń też może tutaj właśnie działać ta ostrożność. Jeśli chodzi natomiast o was jako maga, w tym miesiącu wy będziecie bardzo mocno się skupiać na tym, żeby jeżeli kogoś poznacie, żebyście byli gotowi, tak? Żebyście sami byli jak najlepszą wersją siebie, co też jest bardzo istotne, tak? Tylko że moim zdaniem najlepszą motywacją nie jest najlepszą wersją siebie być dla kogoś, tylko dla siebie. I ewentualnie, jeżeli kogoś poznamy, to my jesteśmy po prostu, czuje się, czujemy się dobrze ze sobą, przez to po, potrafimy właśnie powiedzieć nie, być asertywni, postawić zdrowe granice, bo my siebie lubimy. I to też jest o tym, tak, że my sobie przede wszystkim tworzymy jak najlepsze warunki do życia, ale potencjalnie, jeżeli pojawiłby się ktoś, kto mógłby w to nasze życie wejść, tak, to mógłby nam zaoferować to, czego nam w danym momencie brakuje, bo, bo tutaj jednak <clears throat> te karty też mówią o tym, że, że jest taka potrzeba, żeby ewentualnie z czasem ktoś do naszego życia fajny wszedł, kto nam też da to, czego nam w tym momencie brakuje, chociaż wiele rzeczy widać, że jesteśmy w stanie sobie to, to tutaj sami ogarnąć. To tak jak mówię, wy będziecie właśnie w takiej energii tego wchodzenia w jak najlepszą wersję siebie. Zresztą patrząc na te karty, ja bym powiedział, że ten miesiąc dla was będzie bardzo dobry. I to, że ktoś wam będzie tak bardzo chciał zaimponować, może świadczyć o tym, że bardzo was yy, postrzega jako bardzo wartościową osobę, której właśnie trzeba zaimponować, żeby ją zdobyć. To też jest, moi kochani, bardzo istotne, ta informacja, która jest tutaj. Jeśli chodzi, to tak jakby ryba w tym momencie była jakimś trofeum, trofeum i ktoś jest ym, Wiem, że to źle brzmi, źle brzmi, moi kochani, i ktoś jest w stanie naprawdę dużo tutaj y, pokazać swojej y, siebie jak w superlatywach, tak, po to, żeby rybę do siebie przekonać. Natomiast ja mam wrażenie, że w tym miesiącu ryba to przede wszystkim będzie się skupiać na tym, żeby samemu być jak naj, y, w najlepszej pozycji i być jak najbardziej tutaj pewnego rodzaju superlatywem. Jeśli chodzi natomiast o tło, dochodzenie do siebie, też docenienie spokoju w swoim życiu, karta pustelnika, przemyślenie sobie bardzo dobrze, przetrawienie pewnych faktów związanych z trudną przeszłością, z konkretną najprawdopodobniej osobą, którą wy troszeczkę możecie właśnie odbierać jako w pewien sposób diabła, tak, na pewno osobę bardzo toksyczną. Bardzo prawdopodobne, że wy dla tej osoby bardzo wiele zrobiliście. Przynajmniej z waszej perspektywy, tak, że, że wy bardzo dużo poświęciliście dla tej osoby. Natomiast tutaj dochodzicie do siebie i też do pewnych wniosków. Tutaj tak naprawdę budując w karcie umiarkowania pewnego rodzaju spokój wewnętrzny, tak, taką harmonię. I też yy, skupiając się, to też jest karta tego, że skupiamy się w danym momencie na tym, żeby działać wielo, wielotorowo, tak, żeby wszystko, co ważne w naszym życiu, miało swoje miejsce, swój czas, nasze zaangażowanie. Jeśli chodzi natomiast o radę, cierpliwie. Co ma wisieć, nie utonie. Jak ma przyjść miłość, to przyjdzie. Ty bądź na to gotowy, tak, skup się na sobie, na to, żeby czuć się dobrze ze sobą, żeby kiedy ta miłość przyjdzie, nie być osobą potrzebującą miłości, tylko taką, która może taką miłość przyjąć, może taką miłość dać, tak? I która nie będzie uzależniała swojej wartości od czyjejś obecności, tak bym to nazwał. Dobrze, moje kochane ryby, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.